Cześć. O tym, że wideo króluje w obecnej dobie marketingu, wydaje mi się, że wiemy o tym wszyscy i coraz więcej firm posiada swoje kanały na YouTubie, coraz więcej firm wrzuca swoje filmy na fanpage, na Facebooka. O czym warto pamiętać? Warto pamiętać o tym, żeby poukładać sobie te filmy w jakiś porządek. Nie może być tak, że nasz kanał na Facebooku, czy też kanał na YouTubie, że on będzie śmietniczkiem, w którym powrzucamy w jedną linijkę wszystkie nasze filmy i będziemy liczyli, że jakoś to będzie. Warto zastanowić się nad tym, jak poukładać te playlisty. Ja Wam pokażę, jak to zrobić ewentualnie na YouTubie i pokażę Wam to, co się stało zmianą, która mnie też osobiście zaskoczyła, czyli pojawienie się playlist na Facebooku. Zapraszam, zobaczcie, jak to można w prosty sposób zrobić i przede wszystkim upiększyć i zrobić użyteczną naszą stronę z filmami. Zaczniemy od tego, jak poukładać sobie filmy na Facebooku. To, co się pojawiło, czyli musimy sobie wejść na filmy nasze, które mamy.
Cześć.
Musimy sobie wyłączyć. Ja już mam ustawiony, już wcześniej miałem ustawiony film, który miał być jako polecany film, czyli ten, który będzie na samej górze, ale oczywiście możemy sobie zmienić film polecany albo nie wyświetlać polecanego filmu. Tak zrobimy na początek, żeby tutaj się zrobiło trochę więcej przestrzeni. Dobra. Ja już sobie, bawiąc się tym, stworzyłem jedną playlistę, ale polecam Wam także, żebyście zaczęli porządkować, jeżeli macie dużo filmów u siebie. Czy przede wszystkim zacznijmy od tego. Dodaj listę, nazwijmy sobie jakiś tytuł. Nowości w świecie reklamy. Opis testowy, niech będzie nam łatwiej niż jakbym teraz to wymyślać. Powybierałem. I teraz to, co najważniejsze, to pododawajmy sobie tam filmy, to, co nas interesuje. Tak, tak, to może nie, bo to jest reklama. Dalej. Utwórz listę. Kolejność niestandardowa, to możemy, aha, kolejność możemy sobie wybrać, tak? Czyli najpierw najczęściej wyświetlane, najnowsze, najstarsze. Wydaje mi się, że powinna być tu jeszcze opcja tak, możemy sobie samemu poukładać, czyli pobawić się tak, jakbyśmy to my chcieli i to my możemy sugerować, jeżeli stworzymy sobie playlistę, która jest na przykład jakąś historią, lub mamy kilka filmów, które tworzą jakąś wspólną historię, to możemy sobie postawiać tak, żeby chronologicznie one dały do zrozumienia, jak powinny być wyświetlane. Najczęściej wyświetlane to też jest bardzo fajna opcja i też możemy w ten sposób ustawić. Utwórz playlistę. Cyk, gdzie ona nam się zrobiła?
Dobra, no i teraz nam się ona zrobiła. I to, co możemy robić, możemy się teraz bawić i ustawiać sobie kolejność, tak? Możemy sobie albo zmienić filmy, może zmienić kolejność filmów, dodać nazwę, usunąć listę odtwarzania. Gdzieś tu jeszcze była opcja przesuwania tej playlisty. O, tutaj nam się to schowało. Jeżeli wejdziemy sobie na listę odtwarzania, możemy sobie albo dodać kolejną listę odtwarzania, albo zmienić kolejność listy odtwarzania. Ja sobie już dodałem ich kilka, więc mogę sobie poprzemieszać, pomieszać, więc funkcjonalności tak naprawdę są podobne jak na YouTubie, ale to dobrze. Dobra. To, co jest jeszcze w miarę dziwne w tym, że dodaliśmy do naszej playlisty dane filmy, ale one nie znikły z pozostałych filmów, czyli z tych wszystkich filmów, które zostały dalej w tym naszym śmietniczku. Ale nie zmienia to faktu, że już zaczyna to jakoś wyglądać. Każdy internauta, ktokolwiek wejdzie na naszego fanpage'a, przejdzie w kategorię filmy, to już będzie miał pokategoryzowane i będzie mógł sobie spokojnie posortować to, co go interesuje z danej kategorii, z danej playlisty. Jak widać, Facebook idzie mocno w kierunku YouTube'a. Nie ma tu jeszcze takiej opcji, która jest na YouTubie, czyli jak już dodajemy konkretny film, to już możemy to przypisać go do konkretnej playlisty. Jeszcze tego nie ma, ale podejrzewam, że za chwilę to się wszystko pozmienia, no i w tym kierunku to pójdzie. A jeżeli chodzi o YouTube'a, to kwestia poustawiania listy też jest dosyć prosta, tylko wystarczy to zrobić. Tu natomiast także wybieramy sobie zdjęcie, czy też nie tyle co zdjęcie, co film, który ma być z automatu odtwarzany dla wszystkich nowych subskrybentów, którzy wejdą, czy dla wszystkich nowych gości, którzy wejdą na naszą stronę. Opcję tego, jak to poustawiać, to musicie się pobawić, bo to też nie jest opcja, żebym teraz wam to wszystko opowiadał, bo z pewnością wielu z Was wie. A chciałbym Was zachęcić do tego, żeby po prostu poukładać sobie te filmy w jakieś kategorie, tak żeby jeżeli prowadzicie jakąkolwiek działalność i macie dużo filmów wstawionych na swoje czy fanpage'e, czy na swoje kanały na YouTubie, to musi być to jakoś poukładane tak, żeby ten biedny człowiek wiedział, czy może zobaczyć to podstawy reklamy internetowej, czy może zobaczyć fakty i mity, czy może ciekawe reklamy, czy może zabawne reklamy, choć to <laughs> może być jedno i drugie bardzo podobne. Możemy dodać sobie oczywiście nowe sekcje, możemy dodać nowe sekcje w opcji takiej albo popularne filmy. Wszystkie możliwości, które byście chcieli, macie tutaj wypisane i warto się tym pobawić, poustawiać sobie. Tu już nie ma problemu z przesunięciem playlisty do góry, na dół, tak żebyśmy wiedzieli i zwrócili uwagę danej osobie, która trafi na nasz kanał, co ma zrobić. Zatem zachęcam po raz kolejny do zabawy, do ustawienia tego. No i jeżeli oczywiście spodobało Ci się to nagranie, przekonało Cię być może do tego, że warto coś zrobić, poproszę Cię albo o lajka, albo o subskrypcję na kanale na YouTubie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!